Hej piękna! Ja miałam w ciągu mojego życia bardzo dużo takich przepychanek, jeżeli chodzi o mój osobisty styl. I to nie tylko styl ubierania się, ale też taki mój ogólny vibe jako osoby. To znaczy makijaż, biżuteria, nie wiem, włosy. W ogóle od tej strony mnie jeszcze nie poznałaś, bo to było bardzo dawno temu, ale ja na przykład miałam epizod bycia glaniarą, kiedy nosiłam wojskowe kurtki, miałam takie długie, czerwone włosy. Generalnie mój styl się bardzo zmieniał na przestrzeni lat i miałam też taki epizod już w trakcie mojej działalności w internecie, że nosiłam się na bardzo kolorowo. To był bardzo dziwny etap w moim życiu. Ale nie wiem, mam wrażenie, że w ciągu ostatniego roku ta moja estetyka jakoś tak się ustatkowała, jest taka bardziej spójna i ja to nazywam po prostu basic, ale natrafiłam w internecie na określenie clean look i to jest definicja tego wszystkiego, o czym marzę. Więc dzisiaj robimy takie get ready with me w stylu clean girl i pokażę Ci trochę stylówek, makijaż, ale jak już tutaj siedzę, to zaczniemy od pielęgnacji, bo jak widzicie, moja mordka jest bez niczego. To jest coś, co mi ostatnio ratuje życie. To jest y, taki ice roller i on miał w środku, w tej części tutaj, taki wkład, który się zamraża, wiecie, jak są takie niebieskie, żelowe wkłady, często się to nakłada na kontuzję na przykład i tak dalej. To on miał coś takiego, ale ja to wyjęłam, bo to było bardzo dziwne i po prostu teraz nalewam sobie do tego wody i zamrażam to przez noc, yy, po prostu w zamrażarce i this. Ja nie jestem osobą, która ma skłonności do puchnięcia, ale zdarza mi się na przykład, jeżeli płaczę w nocy, to się obudzić z takimi podpuchniętymi oczami, albo jeżeli wcześniejszego dnia zjadłam dużo soli, to się budzę podpuchnięta i to mi po prostu ratuje życie. Założę sobie włosy do tyłu, bo teraz już lecimy z mazidłami. I z nowości pielęgnacyjnych dostałam ostatnio paczkę od Kiehl'sa i tam był krem pod oczy, a mi się mój akurat kończył, więc teraz testujemy. Powiem Wam, że używam tego kremu dopiero tydzień, ale już zaczynam rozumieć, czemu ludzie używają drogiej pielęgnacji. Ja zawsze uważałam, że droga pielęgnacja to jest takie trochę bez sensu wydatek, że te takie produkty apteczne często działają tak samo dobrze, a są w dużo niższych cenach. I jakoś, nie wiem, pielęgnacja zawsze była na końcu mojej listy priorytetów, ale używając tego kremu czuję luksus. Sama bym go sobie raczej nie kupiła, ale jak już mam, to korzystam i jest naprawdę bardzo fajny. Dalsza część mojej rutyny jest już bardziej studencka, czyli CeraVe i ten krem to jest mój totalny hit. Mm, nagrałam w ogóle ostatnio moją taką rutynę pielęgnacyjną na TikToka i jestem bardzo dumna z tego filmu, bo uważam, że mega fajnie wyszedł, więc wbijaj na TikToka, jeżeli jeszcze tam nie ma, bo przegapiasz, przegapiasz sporo, moja droga. S P F, stara, jeśli jeszcze nie nałożyłaś S P F-u, to zrób to teraz i podziękujesz mi za dwadzieścia lat. Ja uwielbiam ten z Holika Holika, to jest moje chyba trzecie opakowanie już i te S P F-y w żelu dużo bardziej do mnie przemawiają niż te takie białe, które wiecie, trzeba rozcierać po całej twarzy i to zajmuje masę czasu. Ten wrabia mi się w twarz tak w minutę i jest dobrze. To jest moja gotowa mordka i zaraz polecimy z makijażem, ale najpierw przerwa na kawę.
Uwielbiam mrożoną kawę. W tym momencie nie wyobrażam sobie już dnia bez mrożonej kawy, szczególnie kiedy się robi cieplej za oknem, to mm-mm. Love of my life. E, w ogóle często mnie pytacie na Instagramie, skąd mam te szklanki, bo one są takie cool, wyglądają jak puszki. E, ja je zamawiałam przez internet z hurtowni i jeżeli wpiszecie sobie glass can w Google, to Wam wyskoczą wszystkie kształty i rozmiary. E, polecanko, ja wzięłam te wyższe, bo ja lubię moją mrożoną latę w takich wyższych szklaneczkach. W ogóle stara, jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to nie wiem, co robisz ze swoim życiem, ale dzisiaj jest dodatkowe zlecenie. Napisz mi w komentarzu coś miłego, albo coś niemiłego, nie wiem, możesz mi napisać: Baśka, ale ty mnie dzisiaj wkurzasz. Cokolwiek, bo już nie wiem, jak kopnąć ten algorytm, żeby to poszło do przodu. Jesteśmy turbo shadowbanowani. Jak wrzuciłam mój ostatni film, to nie dość, że większość ludzi nie dostała powiadomienia, to jeszcze ja sama na moim własnym kanale nie mogłam go przez pierwsze dziesięć minut znaleźć, bo po prostu się nie wyświetlał na mojej stronie głównej, więc yy, tak, wyślij ten film do swojej psiapsi albo coś. I don't know. A najcieplej mi na serduszku w ogóle, jak mi udostępnicie na Instagramie, bo wtedy mogę sobie to polajkować, mogę to udostępnić i generalnie fajnie jest zobaczyć to wsparcie tak realnie. I love you! Dobra, lecimy z makijażem, bo ja nie mam dzisiaj za dużo czasu. W ogóle powinnam o tym wspomnieć wcześniej, ale mam dzisiaj egzamin. Co prawda ten egzamin jest z fakultetu, więc nie powinien być jakiś super trudny i mniej więcej wydaje mi się, że umiem wszystko, co powinnam umieć, ale jeszcze muszę się trochę pouczyć, bo nie chcę ryzykować poprawki. Nie mam na to czasu w tym momencie. W ogóle w tym semestrze mam średnią cztery siedemdziesiąt sześć na razie, yy, znaczy miałam dopiero pięć <laughs> egzaminów, więc to nie jest moja ostateczna średnia i na pewno będzie niższa na ten semestr, ale jestem z siebie bardzo dumna. Powiem Wam, że w tym semestrze bardzo dobrze rozplanowaliśmy egzaminy, bo popełniliśmy już ten błąd wcześniej, że zostawialiśmy wszystko na sesję i potem się okazywało, że w sesji mamy codziennie egzamin i jeszcze nie wszystkie się zmieszczą. A teraz tak stopniowo od początku maja powoli robimy sobie egzaminy co jakiś czas i dzięki temu będziemy mieli luźniejszą sesję i, i nie będę musiała się tak stresować. Taka definicja makijażu Clean Girl to jest taka czysta, rozświetlona cera, generalnie neutralne kolory, taki naturalny look. I nie wiem, jak bardzo w naturalny look wpisują się moje plastikowe sztuczne rzęsy, ale lecimy! I zaczynam od brwi. Dużo osób prosiło mnie o tutorial na brwi, więc używam kleju z Got to Be, który zresztą Wy mi poleciliście, i takiej szczoteczki z Rossmanna za pięć ziko. Powiem Wam, że to jest najlepsze kombo, sprawdza się dużo lepiej niż wszystkie droższe produkty, których próbowałam i I love it. Ten klej potrzebuje troszeczkę czasu, żeby zaschnąć, więc ja robię te brwi tak na raty. To znaczy układam pierwszą brew, daję jej trochę odetchnąć, w tym czasie robię drugą i potem wracam do tej pierwszej i muszę ją jeszcze, wiecie, do końca ułożyć tak, jakbym chciała. Nie dam rady tego robić do podglądu, więc pokażę Wam tylko ogólnie, o co mi chodzi. Ja tych włosków nie zaczesuję tak do góry, mam wrażenie, że wtedy wyglądam, jakbym była lekko crazy. Zaczesuję je tak bardziej po diagonalu i przez to ta brew jest grubsza, jest taka bardziej objętościowa, ale nie jest taka szalona.
Dobra, ułożyłam je sobie przed lustrem i przy okazji miałam małe domowe emergency, bo mój kot postanowił obwieścić wszystkim sąsiadom, że się zesrał. Kociary, dajcie mi znać, czy wasze koty też tak robią, ale moja kochana córeczka, jak się zesra do swojej kuwety, to ona nie może wyjść stamtąd, ona musi łapką skrobać o tę kuwetę, żeby ktoś przyszedł i sprzątnął tę kupę. I póki jedno z nas się nie podniesie i nie sprzątnie tej kupy, to ona będzie w łazience i będzie skrobała o tę kuwetę. I to jest naprawdę głośne i naprawdę denerwujące. Więc yy, tak. Jestem tresowana przez mojego kota w tym momencie. Ten klej do brwi jest super i generalnie uwielbiam ten efekt, ale najgorsze jest to, że potem trzeba czyścić całą skórę wokół brwi, bo jeżeli na tą skórę potem się dostanie korektor albo puder, to on się tak ściastkuje i to będzie wyglądało, jakbyśmy miały suche skórki. O nie, dostałam to takie powiadomienie, wiecie, wyświetliła mi się ikonka InPostu i myślałam, że przyszła jakaś moja paczka, ale to tylko powiadomienie, że mój zwrot został odebrany przez kuriera. Rozczarowanko. Dobra, lecimy z make-upem i ja generalnie nie używam y, podkładu, więc to się wpisuje w taki natural look. Boże, moja gąbeczka jest już obrzydliwa, muszę ją wymienić. Muszę sobie to zapisać na mojej liście rzeczy do zrobienia, bo y, ja tak mam często z gąbeczkami, że one są ostatnią rzeczą, którą, o której ja w ogóle myślę, jeżeli chodzi o moje kosmetyki. Bo wiecie, jak mi się kończy puder, to no już będę wyciskała te ostatki z niego po prostu, no ale w końcu pójdę i kupię nowy. Ale z gąbeczką to jest tak, że ona jakby teoretycznie dalej spełnia swoją funkcję, więc po co ją wymieniać? No ale w sumie już jest obrzydliwa, więc wypadałoby. I ja tak odkładam to i odkładam, więc muszę sobie w końcu zapisać na mojej liście rzeczy do zrobienia, żeby kupić sobie nową gąbeczkę. Jak już jestem cała w tym samym kolorze, to używam pudru. I w sumie głównie utrwalam sobie tą okolicę pod oczami i nos, bo tam się najbardziej świecę. Resztę to tak tą resztką, która mi zostanie na Beauty Blenderze, daję też na czoło, bo tam nie było żadnego innego produktu. Ja na czoło na przykład w ogóle nie daję korektora, bo nie widzę takiej potrzeby, ale lubię, lubię sobie zmatowić to czoło tak, żeby po prostu pasowało do reszty mojej twarzy. Ostatnio zaczęłam się bawić w konturowanie nosa i robię sobie taką poziomą kreseczkę na górze. W ogóle właśnie zmieniłam pędzel, bo pokazywałam Wam to konturowanie w jednym z filmów i wtedy robiłam takim bardziej fluffy pędzlem, a teraz zmieniłam na trochę bardziej precyzyjny i mam wrażenie, że to wygląda lepiej. Yy, niestety nie jestem mistrzem konturowania, więc zawsze wychodzi tak, że po prostu biorę ten duży pędzel i sobie to tak rozmiękczam. No i tym samym dużym pędzlem lecę po całej twarzy. Tutaj już zbytnio nawet nie patrzę, co robię, po prostu tak trochę ją ocieplam, żeby wyglądać na bardziej żywą. Mimo że staram się wychodzić na słońce i tak dalej, kiedy jest taka okazja, to ja jestem tak blada, że po prostu wyglądam, jakbym umierała cały czas. Nie dajcie się zwieść, teraz nie jest najgorzej, ale to tylko dlatego, że na przykład na ciele mam trochę samoopalacza. Już wyglądam całkiem cool i teraz lecę z różem bardzo leciutko, głównie koncentruję się tutaj na środku twarzy. To mi daje taki look, jakbym się trochę właśnie, wiecie, spaliła słońcem, jakbym siedziała trochę za długo na słońcu i nos by mi się przypiekł. To jest mój ulubiony sposób nakładania różu. A teraz zrobię coś, czego mogę bardzo żałować.
Eyeliner. Ostatnio się wkręcam w eyeliner i wydaje mi się, że idzie mi coraz lepiej, ale nadal to jest ten etap, który może albo pójść bardzo dobrze, albo totalnie zepsuć cały mój makijaż. I zaryzykuję, ale nie ma opcji, że będę to robiła do podglądu. Jak widać, dzisiaj jest mój dobry dzień. Nie są to siostry, ale są to zdecydowanie kuzynki. To nawet nie takie dalekie, takie, że spotykają się kilka razy w roku. Makijaż jest skończony i moim skromnym zdaniem wyglądam w tym momencie najpiękniej na świecie. I jeżeli chodzi o taką estetykę That Girl, to ważne... That Girl? O czym ja mówię? Clean Girl! Ah! Clean Girl! To <laughs> ważną częścią tej estetyki są też włosy. I moje są już ułożone, więc nie ma co za dużo gadać, ale chodzi o to, żeby te włosy były zazwyczaj w takich naturalnych kolorach, w sensie naturalnie występujących kolorach. To nie musi być twój naturalny kolor włosów, ale taki jeden z tej gamy naturalnych, bo nie widziałam jeszcze kogoś, kto stosowałby ten styl, tę estetykę, mając na przykład, nie wiem, zielone włosy, ale pewnie się da. No i fryzury. We fryzurach chodzi o to, żeby one wyglądały tak, jakbyś właśnie wstała i tylko tak przeczesała te włosy szczotką i po prostu wyglądasz idealnie. Takie fryzury, które wyglądają, jakbyś się w ogóle nie starała ich robić i to jest zwodnicze, bo zazwyczaj te fryzury właśnie wymagają najwięcej pracy, te, które mają wyglądać na takie effortless. Więc to jest moja wersja fryzury, która wygląda, jakbym się nie starała, ale w rzeczywistości kręcę włosy co drugi dzień. I to jest zwykła lokówka, kręcę włosy od twarzy i kilka pasm zawsze zostawiam sobie i kręcę ich do twarzy, żeby były takie, wiecie, bardziej zróżnicowane. I to jest look, który uwielbiam. Od kiedy ścięłam włosy, szczerze mówiąc, dużo bardziej wajbuję w ogóle ze sobą, nie tylko z moimi włosami, ale też jakby z tym, jak wygląda moja twarz w krótszych włosach. Zastanawiam się, czy nie ciachnąć ich jeszcze trochę. Moje włosy bardzo szybko rosną, więc one były tak do ramion, a teraz już tak no, przekraczają te ramiona i zastanawiam się, czy nie ciachnąć ich tak, no, no dokładnie o tak, jak teraz widzicie. Tak, tyle. Czy to by mi pasowało? Nie wiem, daj mi znać. Oprócz tego w tym clean looku zaczęłam przywiązywać większą uwagę do biżuterii, bo ja kiedyś na przykład w ogóle nie nosiłam biżuterii, bo mnie po prostu denerwowała. I denerwowało mnie to, że mam coś w uchu i że wiecie, jak się na przykład położę w nie taki sposób, jak powinnam, to gdzieś tam coś mi się wbija. A teraz jestem totalną fanką biżuterii i ja wreszcie odkryłam, w jakiej biżuterii mi jest dobrze, bo to też jest ważne, żeby wiedzieć, w jakim kolorze Wam jest dobrze i jaki pasuje do Waszej cery. Ja zawsze myślałam, że jestem silver girl, ale nie jestem i niestety odkryłam to za późno, bo mój pierścionek zaręczynowy jest srebrny i dopiero niedawno, niedawno, nie aż tak niedawno, ale powiedziałabym, że w ciągu ostatnich dwóch lat odkryłam, że złoto to jest totalnie mój kolor, który podkreśla moją urodę i w tym momencie mam taki, powiedziałabym, że swój uniform, takie rzeczy, które noszę praktycznie codziennie, które po prostu nadają mojej stylizacji, mojemu lookowi takiego kopa. Nie wiem, mam wrażenie, że osoba, która ma na sobie dobrze dobraną biżuterię, wygląda na zdecydowanie bardziej poukładaną i jakby włożyła zdecydowanie dużo więcej czasu w swój outfit. Nie wiem, może to jest tylko w mojej głowie, ale mój taki codzienny uniform to są te kolczyki z Asosa, które są To są takie zaokrąglone prostokąty i wydaje mi się, że wyglądają bardzo classy. No i do tego mój naszyjnik, w którym mnie widzicie ciągle, to jest prezent Staszka, więc ja go praktycznie nie zdejmuję. On jest z kopiszki i jest w tym momencie chyba najładniejszą rzeczą, jaką posiadam, jeżeli chodzi o biżuterię. No i okazjonalnie, jeśli mam humor, to noszę sobie taki sygnet. Jest przesłodki, też pochodzi z Asosa i w przeciwieństwie do tych dwóch rzeczy, on nie jest z żadnej ani ze stali szlachetnej, ani po prostu ze srebra, złota, czegokolwiek, tylko jest taki metalowy, po prostu spsikany chyba złotą farbą, więc to nie jest biżuteria najlepszej jakości i mój patent na to, żeby on wytrzymał długo i żeby nie zaczął mi się, wiecie, tutaj gdzieś rolować, żeby nie zostawiał mi śladów na palcu, to jest po prostu pomalowanie go srebrnym lakierem do paznokci. Srebrnym? Ja już naprawdę nie wiem, co mówię. Chodzi mi oczywiście o przezroczysty, o taki top coat. Pomalowałam go tak naprawdę od razu, jak zaczęłam go nosić i nic się z nim nie dzieje. Jest w świetnej kondycji, więc polecanko. To jest mój lifehack na dziś. Lecimy z Clean Girl Outfit i może teraz nie jestem idealnym przykładem tego, ale zacznijmy od spodni. Wydaje mi się, że w ogóle w tej estetyce chodzi o takie naturalne tkaniny, takie materiały w kolorach ziemi, powiedziałabym, że takie zielenie, brązy, beże, może jeans. Jeans to jest coś, co wydaje mi się, że też pasuje, bo jest taki neutralny. Nie ciemny jeans, ale taki właśnie lekko niebieski. Te spodnie w ogóle są boskie, ale są kurde za duże, a mniejszy rozmiar jest za mały, więc cierpię. Już w ogóle samo w sobie jest stylówą. Bardzo basic, bardzo w moim stylu, bardzo clean girl. Te spodnie też by mogły pasować, to są takie bardziej wide leg garniturowe i powiem Wam, że mamy problem ostatnio. Ta koszula to jest nowość w mojej szafie, ale wydaje mi się, że bardzo pasuje do takiego właśnie luźnego, mega casualowego looku. Czy ja jestem clean girl? Wydaje mi się, że tak. Okej, czuję się super w tej stylówie. Do tego dzisiaj przyszły mi nowe buty i są idealne. Serio, do tej stylówy. Skoro już ustaliłyśmy, że jestem fashionistką i generalnie guru mody, to teraz ja potrzebuję Twojej rady, bo przyszedł do mnie dzisiaj kurier z dwiema parami spodenek, które sobie zamówiłam i one są z tego samego materiału i tak dalej, wyglądają prawie tak samo, więc specjalnie zamówiłam sobie dwie, żeby po prostu przymierzyć je w domu i jedną odesłać. Tylko że nie wiem, którą. To jest para numer jeden, takie standardowe shorty, nic niezwykłego i one są trochę krótsze. I szczerze mówiąc nie mam pojęcia, jak się co do nich czuję. Powiedziałabym, że są takie neutralne, a ja potrzebuję czegoś neutralnego, ale z drugiej strony zastanawiam się, czy nie są nudne. To jest para numer dwa i one są prawie takie same, ale jednak bardzo różne. Te są troszeczkę dłuższe i są takie bardziej eleganckie. Gdyby to były spodnie długie, to z tymi zaszewkami byłyby takie bardziej garniturowe. Pojęcia nie mam, które są lepsze, więc potrzebuję Twojej rady. To mają być takie basic spodenki do noszenia właśnie z topem i torbą tote i to wszystko. Help. Postawiłam w końcu na outfit z tą koszulą i jestem gotowa do wyjścia, więc trzymaj kciuki, żeby egzamin mi dobrze poszedł, bo jeżeli nie pójdzie mi dobrze, to zamiast nagrywać nowe filmy, będę musiała się uczyć do poprawki. Jak zawsze dziękuję, że spędziłaś ze mną te jakże ciekawe dziesięć minut. Wbijaj na Instagrama, na TikToka i wszędzie, gdzie można mnie znaleźć, czyli w sumie tylko tam. I widzimy się na YouTubie niedługo. Postaram się.